Tak więc widzą Państwo, tutaj są właśnie zbrojniki od Ingo Seidela, młode sztuki, które są w kotniku w tej chwili. Właśnie wyciągnął Ingo, żeby tutaj nam je pokazać. Jestem dzisiaj pod Berlinem. Tu mogą Państwo sobie spojrzeć, jak takie młode zbrojniki wyglądają. Tutaj jeszcze może tutaj pokażę, jak wygląda akwarium tarliskowe, żebyście też Państwo mogli sobie spojrzeć. To są oczywiście Hypancistrusy L236 Super White. Tutaj linia, którą Ingo tutaj kształtuje od lat. Tutaj są młode sztuki i tutaj dorosłe. Właśnie Ingo mi tu świeci, żebym mógł Państwu pokazać osobniki tutaj już takie, od których ta ikra i młode są pozyskiwane. Tak więc tak wygląda to akwarium tutaj tarliskowe. To oczywiście z prywatnej hodowli Ingo Seidela. Vielen Dank.
No. Und das hier sind die L519.
Ja. Proszę Państwa, to właśnie są młode zbrojniki Ancistrus sp. L519, które też dzisiaj od Ingo weźmiemy. Mogą się Państwo tutaj przyjrzeć. Kann ein paar Worte sprechen über dieses Gattung?
Ja, ich zeige Ihnen mal ein paar.
Ja, ja.
Ah. Er möchte nicht.
Ja, ja, verstehe. To jest oczywiście kolejne akwarium tarliskowe dla zbrojników. Ja, ja, ja. Danke sehr.
So. Ich gucke noch.
To są oczywiście Ancistrusy L519, które u nas są teraz wielkim hitem. No Ingo oczywiście je rozmnaża i tutaj te młode Państwu przed chwilą pokazywałem. Później też przywiozę oczywiście do Poznania.
Und die sind sehr, sehr klein, ne?
Ja, ich verstehe, ich verstehe, natürlich.
Ja, sehr, sehr klein. Wurden 2017 aus Bolivien mitgebracht.
Ja.
Und ja, ich habe von den ersten Nachzuchten welche bekommen und das sind jetzt meine halt. Ne?
Danke sehr, Herr Seidel.
Ja.